50 laptopów, 15 tabletów oraz 10 zestawów dostępu do internetu z abonamentem opłaconym na pół roku. Sprzęt trafi do uczniów, którzy mają problemy z dostępem do sieci.
Miasto Kielce wystąpiło o dofinansowanie do Centrum Projektów Polska Cyfrowa na dofinansowanie na zakup sprzętu elektronicznego dla uczniów, którzy w dzisiejszej sytuacji kryzysowej mają trudności z dostępem do nauki zdalnej, e-learningu.
Urządzenia są teraz konfigurowane i w przyszłym tygodniu przekazane zostaną szkołom, a później potrzebującym rodzinom.
Jest to grupa dzieci czy uczniów, którzy nie posiadają w ogóle tego rodzaju sprzęty, który dzisiaj wydaje się dla wielu właściwie codziennością, lub także grupa uczniów, którzy pochodzą z rodzin wielodzietnych, gdzie jest takie urządzenie, ale w sytuacji dzisiejszej pobierania nauki w systemie tym zdalnym jest to właściwie niemożliwe.
Z informacji od dyrektorów szkół wynika, że w Kielcach jest niemal 20 uczniów, którzy w ogóle nie mają dostępu do sprzętu i internetu, a w domach 330 jest tylko jeden komputer na kilkoro dzieci. Tym uczniom nauczyciele przekazywali dotąd zadania w wersji papierowej. Rodzice odbierali je ze szkoły w kopercie. Teraz się to zmieni.
Na podstawie umowy użyczenia rodzic otrzyma ten sprzęt, a będzie o tym decydował dyrektor, bo on zna największe potrzeby swojej placówki.
Na zakup sprzętu do nauki zdalnej miasto Kielce otrzymało 100 tysięcy złotych dofinansowania z Centrum Projektów Polska Cyfrowa.